Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale poświęconym Corepunk, gdzie będziemy zajmować się dwoma prostymi sprawami. Pierwszym będzie to kosmetyka oraz drugim będą to wierzchowce, czyli najprostszy wierzchowiec w grze, gdzie można kupić, w jakim momencie i tak dalej, i tak dalej. Więc zacznijmy najpierw od kosmetyki. Przed chwilą w ramach questów zdobyłem sobie zbroję. Jak można zobaczyć, jest to tego rodzaju zbroja. Wykonujemy ją za pierwszy quest w grze, czyli za zmutowane szczury. Tak, z tego questa możemy sobie go dostać. I teraz tak, ta zbroja jako przedmiot elementu oraz naszego ekwipunku po kliknięciu w ekwipunku znika zwyczajnie, co oznacza, że pojawia się ona tutaj. Mamy specjalne menu, które klikamy, znaczy odpalamy sobie, czy też otwieramy, czy to za pomocą paska, czy to za pomocą przycisku U na naszej klawiaturze. No i wystarczy po prostu sobie tutaj powybierać. Możemy sobie wybrać, jeżeli mamy dodatkową kosmetykę na naszą postać, możemy od razu postać pierwszego poziomu sobie ubrać. Możemy również przełączyć sobie na inne postacie, tak żeby zobaczyć, co na przykład na nich udało nam się odblokować, jakiegoś rodzaju specjalne okularki, czy coś w tym stylu, bądź też jakiegoś rodzaju hełmy oraz w jaki sposób ta postać będzie się prezentować później w naszej rozgrywce. Tak samo jest ze skórkami mountów i tutaj uwaga, kupując sobie jakiegoś mounta w grze, zawsze będzie on posiadał taką samą szybkość, więc wystarczy sobie kupić tak naprawdę jednego wierzchowca, najtańszego wierzchowca i tak naprawdę będziemy już mieli odblokowane jeżdżenie każdym innym mountem, którego mamy na naszym koncie, tak? Każda jedna postać musi sobie odpalić nowego wierzchowca, musi kupić tego nowego wierzchowca. Tak samo jeżeli chodzi o hat, czyli nową postacią. Jak widzicie, możemy sobie wybrać od razu z listy na przykład inny rodzaj, rodzaj tytułu i tak dalej, i tak dalej. Po co Wam to mówię? Z tego powodu, ponieważ pojawia się bardzo dużo pytań na czacie, gdzie się podziała moja kosmetyka, gdzie jest moja zbroja, czemu nie mam jej na mojej postaci założonej i tak dalej, i tak dalej. Nawet teraz obecnie nie da się zdejmować naszego ekwipunku. Stąd po prostu jest to system skinów, który automatycznie zakłada transmoga na naszą postać. Moim zdaniem jest to bombowe, bo łatwo jest to w obsłudze, nawet na nowej postaci można wyglądać mniej więcej czadersko oraz w taki sposób, jaki chcemy. Druga sprawa jest to, że w tym momencie znajdujemy się, moi drodzy, pod na dole Goldenfield. Na dole Goldenfield, koło Griza Turnera i znajdujemy tutaj bardzo uroczego gościa nazywającego się Martin McMichel. I jest on, no cóż, handlarzem tych pięknych złomodeskorolek antygrawitacyjnych. No i taką złomodeskorolkę możecie sobie kupić już od levelu siódmego i musicie posiadać do tego dwieście pięćdziesiąt golda.
dwieście pięćdziesiąt golda na levelze siódmym będzie to dosyć trudne, bo po prostu wystarczy, że nie będziecie wykonywać, ee, znaczy, że będziecie wykonywać zadania, natomiast nie będziecie nic wydawać, na nic, absolutnie. I mniej więcej te dwieście pięćdziesiąt golda powinniście mieć uzbierane. Zawsze pamiętajcie, dobrym sposobem na zarobienie odrobiny golda jest sprzedanie kilku konsumabli, przedmiotów zużywalnych i tak dalej, i tak dalej. Także na przykład kilka małych jointów, jakieś painkillery dodatkowe, coś, co uda Wam się znaleźć w świecie albo dostaniecie za nagrody, jest dobrą opcją. Nie sprzedawajcie absolutnie przedmiotów, które są na przykład dodatkowo tylko i wyłącznie drobnym, zużywalnym sprzętem albo jedzenia. Natomiast, e, wszystkie przedmioty przekrafcone wysokiego poziomu, które wywodzą się z tych oto czterech profesji, czyli mistycyzmu, weaponsmithingu, konstrukcji oraz alchemii, możecie sprzedać za dobrą kasę. Tak jak mówię, cooking absolutnie się nie opłaca, także tylko i wyłącznie te cztery rzeczy. Także na przykład możecie sprzedawać, mm, runy, bronie, artefakty oraz, y, jakiegoś rodzaju przedmioty zużywalne, takie na przykład jak właśnie małe jointy. No i wystarczy po prostu tutaj przybyć i zakupić sobie pierwszego wierzchowca, tak? I będzie to taki sam wierzchowiec, jeżeli zakupicie go sobie na początku, będziecie mieli taką samą premię jak osoby, które mają już nie wiadomo jakiego tam mecho spidera czy coś takiego. Każda jedna osoba dostaje razem z mountem siedemdziesiąt pięć procent speeda i tak jak widzicie, musimy mieć właśnie, jest tutaj napisane, musimy najpierw zdobyć mounta po to, by zacząć na nim jeździć. Więc to jest miejscówka dla wszystkich osób, które dopiero zaczynają. Bardzo fajna rzecz. Takie skrócone, żeby było Wam łatwo to zrozumieć oraz <clears throat> no, cieszyć się rozgrywką w jak najlepszy sposób. To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ta wiedza Wam się przyda oraz że ją wykorzystacie. Cześć!